Kurczę, ale brudne te kalosze. Cześć wam. Dzisiaj mam w planach kilka akcji. Zaczniemy od dokończenia orki, a później pojedziemy do sklepu rolniczego kupić materiał siewny i nawóz. To lecimy. Z kabiny będę mniej mówił, bo ten Władek jest strasznie głośny, a chciałbym, żebyście mnie dobrze słyszeli. Jak widzicie, trochę wprawy nabrałem i od razu pole lepiej wygląda. Jest jeszcze kilka niedociągnięć, ale myślę, że z czasem będzie tylko lepiej. Dobra, zostały tylko skrajniaki i robota będzie zrobiona. Kurczę, ja nawet nie spojrzałem na zegarek, a już tak późno się zrobiło. Miałem sobie zrobić tylko przerwę na obiad, a wyszła i drzemka. Do tego sklepu to chyba dopiero jutro się wybiorę z samego rana i będę miał cały dzień na robotę w polu. To może uda się uprawić i zasiać od razu. W panie mam na dwóch polach pszenicę, a na jednym pszenżyto. Jak myślicie, dobry wybór na początek? A nawóz? Zobaczę, jaki będą mieli w workach, to taki kupię. Muszę też uważać na pieniądze, bo Franek nie zostawił zbyt dużego budżetu. Mam też coś swoich zaskórniaków, ale je chciałbym zostawić na czarną godzinę.
Dobra, zapinam wóz i lecimy do sklepu. Może jeszcze będzie czynne. Oho, a tutaj co się stało? Akurat jak człowiek się spieszy, to jakiś korek musi być, biegnę zobaczyć, o co chodzi. O, patrzcie, jakiś ciągnik stoi na środku drogi bez kierowcy. Chyba otwarty, to spróbuję nim zjechać na pobocze, o ile jest kluczyk. Udało się, całe szczęście. Bo już myślałem, że będę tutaj czekał w nieskończoność. Dobra, to ja lecę i widzimy się w sklepie. No i jestem na miejscu, na szczęście jeszcze otwarte. Idę zobaczyć, co tam ciekawego w środku mają. Dzień dobry. Ja przyjechałem kupić osiem worków nawozu oraz osiem worków materiału siewnego. Znajdzie się coś?
Cześć, jasne, że się coś znajdzie. Już lecę do chłopaków, aby naszykowali ci wszystko. Nawet ci zakupy zapakują od razu na twój wóz.
O, to super, bardzo dziękuję. Ile się należy?
Nie ma problemu. Polecamy się na przyszłość. Za wszystko wyszło dziewięćset czterdzieści pięć złotych.
Dziękuję i do zobaczenia. No i super, jakoś poszło. Miły sprzedawca mi doradził i wszystko, czego potrzebowałem, już mam załadowane na moim wehikule czasu. Wracamy na podwórko i pakujemy wóz do stodoły, żeby nic nie zamokło, bo na noc głoszą lekkie opady deszczu.
Wóz odpięty, zamykam drzwi i koniec pracy na dzisiaj. Jestem w sumie zadowolony z dzisiejszych efektów, bo udało mi się zaorać od samego rana wszystkie trzy pola. A uwierzcie mi na słowo, tym potężnym pługiem ta robota nie idzie wcale za szybko. Widzimy się za moment. Cześć, jak widzicie, ja już w polu. Od samego rana postanowiłem, że wezmę ciągnik i ruszam, bo szkoda czasu. A jeszcze dzisiaj mnie czekają siewy. Proszę was, ocencie mnie, czy poprawnie wykonuję wszystkie prace. Czy są zgodnie z kolejnością wykonane i czy coś z tego będzie? Pierwsze pole kończę już. Zaraz lecimy jeszcze na te małe za gospodarką, ale to już będzie chwila. Nie nagrywałem wam uprawy tego małego pola, aby was nie zanudzić całkiem. Siewnik też na spokojnie chciałem ustawić i się z nim zapoznać, ale już jestem. Oficjalnie zacząłem siewy. Trzymajcie kciuki za mnie i sprzęt. Lecimy z drugim polem. Na pierwszym posiałem pszenicę, a na tym zasieję pszenżyto. Na tym małym za podwórkiem zobaczę, których nasion zostanie więcej, albo ewentualnie zmieszam i zasieję mieszankę. Uzupełnię sobie jeszcze tylko zbiornik. Dobra, ostatni zasyp zbiornika i po siewach. Dosyć szybko poszło, ale też się wam przyznam, że sieję wszystko na ostatni moment, bo mamy końcówkę marca. A w kwietniu to powoli będę chciał myśleć o trawie na siano oraz gdzie upchnąć kilka rządków ziemniaków, aby dla siebie. Widziałem w stodole kilka worków sadzeniaków, to ja wykorzystam. No i powiem wam, że im dłużej tym sprzętem się poruszam, tym bardziej go zaczynam lubić.
O ty Franco, a dopiero co cię pochwaliłem, stary rubciu. Na złom pójdziesz. Kurde, hamulców to tu nie ma za dobrych. Co ja mam teraz zrobić? Uff, całe szczęście, że udało mi się wyjechać. Mam nadzieję, że bez uszkodzeń. Ale chyba nic się nie stało. Przynajmniej nic pokrzywionego nie widać. Dobra, lecim na Szczecin. Gotowe. Teraz pozostało mi czekać, aż wszystko wykiełkuje. Następnie nawóz. A propos, kupiłem polifoskę. Jak myślicie? Będzie dobra? Wracam na gospodarkę pochować sprzęt i koniec prac na ten miesiąc. Patrzcie, a ten Ursus jak stał, tak stoi. Może trzeba gdzieś to zgłosić, albo w wolnej chwili popytam po sąsiadach, czyj on jest. No i zasłużył Władeczek na odpoczyneczek. He, he. Tak więc dziękuję wam za dobre słowo na temat odcinków. Zachęcam, abyście zostawili łapkę w górę. Będzie to dla mnie motywacja do dalszego działania. A w ramach testu sprawdźmy, kto i czy ktoś w ogóle oglądał do końca. Napiszcie w komentarzu hashtag marzec. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.